Drugi dzień listopada kojarzy się nam od wieków ze wspomnieniem wszystkich wiernych zmarłych, ale mało kto wie, że także dzisiaj Kościół wspomina mało znanego świętego. Mowa tu o biskupie Malachiaszu, który żył na przełomie jedenastego i dwunastego wieku. Nazywany był biskupem prorokiem. To jemu przypisywane są liczne proroctwa i zapowiedzi nadchodzących czasów. Późniejsza tradycja potrafiła nawet przypisać mu pewne dokumenty mówiące o tym, że przewidział kolejne pontyfikaty papieży. Proroctwo Malachiasza, bo tak zostały nazwane, do dzisiaj rozbudza nasze umysły i jest inspiracją dla wyobraźni wielu twórców. W ostatnich latach współcześni badacze przepowiedni powrócili do analizy przepowiedni Malachiasza, znajdując w niej nowe, według ich interpretacji, trafne wizje, choć trzeba powiedzieć, że interpretacje te są podważane przez wielu sceptyków. I tak według autorów Pius dwunasty miał być pastor Angelicus, anielskim pasterzem. Jan dwudziesty trzeci miał być pastor et nauta, bo przed wyborem na papieża był patriarchą Wenecji i zapewne pływał gondolami, a nauta po łacinie to żeglarz. Wreszcie miał nastąpić papież Florus Florum, kwiat kwiatów, i określenie to miałoby pasować do Pawła szóstego, który w herbie umieścił trzy heraldyczne kwiaty lilii. Następny miał być De Medietate Lunae, czyli z połowy księżyca. Niektórzy uważają, iż pasuje to do papieża Jana Pawła pierwszego, który został wybrany dzień po tym, kiedy księżyc wszedł w ostatnią kwadrę. Wreszcie De Laboris Solis, z pracy słońca. Zwolennicy tej przepowiedni uważają ją za zapowiedź nadejścia Jana Pawła drugiego, który niczym słońce pielgrzymujące na niebie odwiedzał różne zakątki świata. Wreszcie Gloria Olivae, chwała oliwki, przypisywana Benedyktowi szesnastemu, ponieważ jednym z symboli zakonu świętego Benedykta jest gałązka oliwna. Ostatnie, najdłuższe hasło brzmi: w czasie najgorszego prześladowania świętego Kościoła Rzymskiego na tronie zasiądzie Piotr Rzymianin, który będzie paść owce podczas wielu cierpień, po czym miasto siedmiu wzgórz zostanie zniszczone i straszny sędzia osądzi swój lud. Oczywiście musimy podchodzić do tych rewelacji z dużym dystansem. Dlaczego Kościół akurat drugiego listopada wspomina biskupa Malachiasza?
Wydaje mi się, że nie jest to przypadek. Tak jak Malachiasz, który utożsamiany jest z pewnym ciągiem wydarzeń, z pewną układanką pokoleń, która następuje po sobie, tak też drugiego listopada, we wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, mamy sobie uświadamiać, że nie jesteśmy jakąś monadą, pojedynczym człowiekiem, ale za nami stoją liczne pokolenia, a i przed nami prawdopodobnie liczne pokolenia się pojawią. Żeby sobie to lepiej uzmysłowić, warto pomyśleć o naszych przodkach. Żeby mówiący te słowa mógł pojawić się na świecie, potrzeba było tylko dwojga ludzi, ale już potrzebne było czterech dziadków, ośmiu pradziadków. Gdyby się tak cofać do wcześniejszych czasów, to okaże się, że piętnaście pokoleń wstecz potrzebowało aż ponad trzydziestu tysięcy ludzi. To niewyobrażalna liczba. Trzeba było setek tysięcy ludzi, aby powstał jeden człowiek. Zauważmy, że piętnaście pokoleń to mniej więcej przełom piętnastego i szesnastego wieku, a przecież ludzie istnieją na świecie dużo dłużej. Nie jesteśmy zatem znikąd. Mamy konkretnych przodków. Zobaczmy, że mało o nich wiemy. Nie wiemy, jak mieli na imię, czy byli ludźmi dobrymi czy złymi, czy byli wśród nich święci, czy byli wśród nich ludzie wielcy. Tego też już nigdy się nie dowiemy. Nie wiemy, gdzie leżą ich groby, gdzie pochowano ich szczątki, jakie były ich losy, charaktery, sposób mówienia, skąd pochodzili, jakiej narodowości byli. To wszystko jest pewną zagadką, tajemnicą. A jednak świadomi jesteśmy, że na świecie, w historii nie jesteśmy sami, że żeby pojawił się konkretny człowiek, potrzeba całej rzeszy ludzi. To samo działa w drugą stronę. Dla tych, którzy wybrali sakrament małżeństwa, rozpoczyna się nowa historia. Historia przekazywania życia. Myślę, że już za sto lat mało kto będzie wiedział, kim byliśmy. Umrą także ludzie, którzy znali nas osobiście. Pozostaniemy ostatecznie napisem na nagrobku. Być może zostaną po nas jakieś przedmioty, zapiski. Warto sobie uświadamiać tą prawdę, bo ona pokazuje, jaki jest prawdziwy los człowieka, że tak naprawdę jesteśmy tutaj na świecie tylko przez chwilę. Psalmista mówi, że miarą życia człowieka jest lat siedemdziesiąt, a osiemdziesiąt, gdy jest mocny. W historii świata siedemdziesiąt lat to bardzo niewiele, a jednak Bóg dał nam krótki czas na ziemi, aby przygotować się na wieczność. Warto podczas wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych odwoływać się do księgi Hioba. Hiob, który jest doświadczony cierpieniem i niejednokrotnie myśli o skończeniu z własnym życiem, zastanawia się nad swoim losem i zadaje pytanie, czy istnieje możliwość zapisania się w historii świata? Czy można w kamieniu zapisać los człowieka?
Dochodzi do wniosku, że nie jest to możliwe, że czas będzie biegł nieubłaganie. Wielu ludzi o nas po prostu zapomni, zatrą się nasze groby. A zatem jakie jest lekarstwo? Kiedy człowiek może żyć wiecznie? Hiob powołuje się na Boga. Mówi, że tylko w Bogu człowiek może żyć wiecznie, że tylko tam przetrwa próbę czasu, że tylko tam zostanie zapamiętany. To niezwykła lekcja od Hioba. Zmienia ona nasze patrzenie na życie i śmierć. Nagle okazuje się, że wartość naszego życia jest dużo mniejsza, niż byśmy oczekiwali. Śmierć natomiast okazuje się czymś większym, niż moglibyśmy się spodziewać. Kiedy dzisiaj wspominamy naszych bliskich zmarłych, warto uświadomić sobie ludzi, którzy byli przed nami, ale którzy jednocześnie wyprzedzili nas w drodze do Boga. Jesteśmy winni im miłość i wdzięczność, dlatego modlimy się za nich. Ale jest pewna prawda, która nam umyka. To nie tylko my modlimy się za nich, ale także dusze w czyśćcu, a już na pewno dusze, które przebywają w niebie, modlą się za nas. Kto wie, czy przypadkiem nie jest tak, że to my więcej zawdzięczamy im, niż oni nam. Ich modlitwa może wydawać się bardziej skuteczna, jakby nie patrzeć, są duszami zbliżonymi do Boga. Coroczny obchód wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych jest dla mnie osobiście dosyć trudnym wydarzeniem. Pamiętam bowiem wielu moich zmarłych. Jest w tym święcie rzecz dobra, pogodna i radosna, ale także trochę smutna. Jeżeli sobie o tym dobrze pomyślimy, to okaże się, że dzisiaj jesteśmy o rok bliżej naszej śmierci, niż byliśmy trzysta sześćdziesiąt pięć dni temu. Zbliżamy się nieuchronnie do śmierci, ale z drugiej strony bardzo się z tego powodu cieszę, bo jestem o rok bliżej spotkania z moimi bliskimi zmarłymi. Co prawda pamięć powoli zaczyna mnie zawodzić. Dzisiaj słabo już pamiętam głos mojej mamy, sylwetkę dziadka, sposób mówienia moich zmarłych kolegów. Myślę sobie, że trzeba podziękować Bogu za to, że przeznaczył człowieka do wieczności. Nasz los byłby bardzo trudny do wytłumaczenia, gdyby życie człowieka kończyło się w momencie śmierci. Oznaczałoby to bowiem, że niewiele znaczy. Warto dzisiaj także odwołać się do ewangelicznej sceny śmierci Pana Jezusa. Ostatnie słowa, jakie wypowiedział Pan Jezus na krzyżu przed śmiercią, brzmią: Ojcze, w Twoje ręce polecam ducha mego. To testament z krzyża. Pan Jezus dobrze wie, że Jego śmierć oznacza koniec Jego nauczania.
Rodzi się wtedy pytanie, czy jego uczniowie dadzą sobie radę? Czy Kościół, który został założony, przetrwa? Jezus mówi, że wszystko oddaje w ręce Ojca, a zatem żyje nadzieją na wypełnienie obietnicy, a obietnica mówi wprost: Mesjasz po trzech dniach zmartwychwstanie, śmierć nie będzie miała nad nim władzy. Warto zapamiętać te słowa. Bóg ma władzę nad śmiercią. Życie zwycięża śmierć. Miłość zwycięża śmierć. Bogu niech będą dzięki za to, że daje nam możliwość kontaktu z naszymi bliskimi zmarłymi, nie na zasadzie wywoływania ich, jak na seansach spirytystycznych, ale poprzez miłość, poprzez modlitwę, poprzez ich wstawiennictwo. Nasi zmarli żyją wokół nas. Niektórzy nawet twierdzą, że czują ich obecność. Sam też w to wierzę, modlę się za nich, ale też bardzo liczę na to, że oni pomodlą się za mnie. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.